Tematem konferencji prasowej było przedstawienie programu wyborczego kandydata do Sejmu Andrzeja Górczyńskiego. W spotkaniu uczestniczył również wiceprezes Rady Ministrów Jarosław Gowin. Jak podkreślał kandydat, założeniem programu jest wspieranie polskiego rolnictwa i rodzinnej produkcji.
Chciałbym reprezentować w Sejmie, żeby wyrównać dopłaty obszarowe dla rolników, żeby ta konkurencyjność między rolnikami polskimi a rolnikami z Unii Europejskiej była na zdrowych zasadach. Wiadomo, że pół budżetu Unii Europejskiej to jest rolnictwo. Szczególnie chcę wspierać te gospodarstwa rodzinne, które produkują żywność wysokiej jakości. Kolejną sprawą, którą bardzo ważną jest, żebyśmy tą w ogóle żywność produkowali i, i wszyscy mogli funkcjonować, to jest temat wody. Temat retencji, który, czyli zatrzymywanie również wody, nawet jak deszcze padają, żeby budować zbiorniki retencyjne. I to muszą być bardzo silne wsparcie pieniędzy rządowych, również połączone z pieniędzmi nowej perspektywy finansowej z Unii Europejskiej. Jak Państwo wiecie, taka, takie wsparcie finansowe, również przygotowanie terenów pod zbiorniki retencyjne jest bardzo ważne dla powiatu kutnowskiego. Mamy najmniejszą zalesistość tutaj na północy województwa, gleby stepowieją i żeby utrzymać rolnictwo, obszary wiejskie, to musimy o to zadbać.
Andrzej Górczyński, kandydat do Sejmu, także chce zadbać o seniorów. Dzięki środkom europejskim chce zbudować domy opieki społecznej.
Oni często wiele lat pracowali na następne pokolenia i trzeba to, o to konkretnie zadbać. Również bardzo ważne, że są te programy i pięćset plus, i trzysta, trzysta złotych na tą wyprawkę. To są ważne, one, te pieniądze są najlepiej wykorzystane w gospodarce, bo one wracają do, że tak powiem, można powiedzieć, do budżetu w taki sposób, że, że są bardzo dobrze wykorzystane.
Wszystkim zależy nam na tym, aby rozwijały się te główne polskie metropolie, takie jak Warszawa czy Łódź, ale z punktu widzenia życia milionów Polaków równie ważne jest to, żeby rozwijały się miasta takie jak Kutno czy Łowicz. Chcę powiedzieć, że w, nasz rząd położył bardzo duży nacisk na rozwój terenów wiejskich. Chociażby ostatnie programy adresowane do kół gospodyń wiejskich, program adresowany do ochotniczych straży pożarnych, to o czym wspomniał pan marszałek Górczyński, czyli fakt, że kilkadziesiąt procent budżetu unijnego to jest budżet na rolnictwo, to znalazło wyraz w skutecznych staraniach pana premiera Morawieckiego i całego rządu o to, aby to przedstawiciel Polski objął tekę do spraw rolnictwa w Komisji Europejskiej. Mamy też cały szereg planów na następną kadencję, ale plany to jest jedno, a równie ważni są ludzie, którzy swoją pracowitością, wiarygodnością, uczciwością, kompetencją gwarantują realizację tych planów. Tych planów. Tacy ludzie jak pan marszałek Andrzej Górczyński. Chciałbym prosić wszystkich mieszkańców Kutna, wszystkich mieszkańców Okręgu Sieradzkiego, aby trzynastego października rzeczywiście oddać strzał w dziesiątkę i zagłosować na listę Prawa i Sprawiedliwości, na kandydata numer dziesięć, marszałka Andrzeja Górczyńskiego.
Ja jestem za wami.
Przypomnijmy, że wybory parlamentarne zbliżają się wielkimi krokami. Już za kilka tygodni, a dokładnie trzynastego października odbędzie się głosowanie do Sejmu i Senatu.